Witam gorąco i bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu dnia w Norwegii. Zapraszam. Ostatnia norweska kopalnia węgla zlokalizowana na Svalbardzie zostanie zamknięta dopiero w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Do tej pory planowano ją zamknąć o dwa lata wcześniej, w dwa tysiące dwudziestym trzecim, jednak ze względu na trudną sytuację energetyczną jej działanie zostanie przedłużone. Odbiorcy węgla, a konkretnie kontrahenci z Niemiec, zdecydowali się na przedłużenie umowy. Co będzie po roku dwa tysiące dwudziestym piątym, tego nie wiadomo do końca, a w części zależy to między innymi od rosyjskiego psychopaty, od polityków, a w części od geniuszu naukowców i tego, co mogą wymyślić, aby koszty energii elektrycznej i innej energii również były tańsze. Norweska Agencja Leków zmienia zalecenia dotyczące przyjmowania paracetamolu. Teraz będzie można bez obaw, według agencji, przyjmować go cztery razy dziennie. Do tej pory były to maksymalnie trzy dawki, jednak agencja podkreśla, aby te nowe zalecenia, czyli cztery dawki, przyjmować z co najmniej od czterech do sześciu godzin przerwy pomiędzy kolejnymi przyjmowaniami leku. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w Norwegii sprzedano dziesięć milionów sztuk paracetamolu, czyli po dwa opakowania na osobę. I było to więcej niż w roku dwa tysiące dwudziestym. Teraz, po nowych zaleceniach agencji, norwescy lekarze z jeszcze większą łatwością będą mogli na szczęście nareszcie przepisywać paracetamol na każde schorzenie. Włamywacze wrócili do Norwegii. Firmy ubezpieczeniowe w pierwszej połowie tego roku wypłaciły dwieście osiemnaście milionów koron odszkodowań za włamania do mieszkań, domów czy chyt. Było to aż o osiemnaście procent więcej niż w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czyli przed pandemią. Według firm ubezpieczeniowych ta większa ilość włamań wynika oczywiście z otwartych granic i z tego powodu, że mieszkańcy i pracownicy wrócili z pracy zdalnej w domu do firm. Jak wiemy, drugiego września doszło do katastrofy, w której zginęła jedna osoba i zniszczony został dom. W gminie Heim osunęła się ziemia. Z pierwszych hipotez wynika, że katastrofa spowodowana była prowadzonymi nieopodal pracami budowlanymi. Jednak, jak wspomniałem, jest to dopiero pierwsza hipoteza, a całości dowiemy się dopiero po zakończeniu śledztwa. Włoski turysta żąda od gminy Rana odszkodowania za przebite w motocyklu opony. Według niego warunki drogowe były złe. szesnaście i pół tysiąca koron to kwota, która ma pokryć jego straty, czyli między innymi wezwanie pomocy drogowej, wynajęcie mieszkania czy skorzystanie z promu. Prom chyba podrożał. I tą sensacyjną wiadomością kończę dzisiejsze podsumowanie dnia, życząc Wam spokojnego popołudnia, spokojnego wieczoru, wyspanej nocy i bezproblemowego czwartkowego poranka. Trzymajcie się, dzięki, cześć.